Po utworzeniu naszego filmu, po stworzeniu menu, pozostaje nam jedynie zapisanie go na płycie DVD. Przechodzimy zatem do ostatniego etapu tworzenia filmu, czyli właśnie do nagrania płyty. Klikamy tutaj. W tym momencie jesteśmy ustawieni na eksporcie do pliku, a więc przełączamy się na dysk. I tutaj możemy wybrać odpowiedni typ dysku. Typ dysku oczywiście uzależniony jest od tego, co chcemy uzyskać, ale również od tego, jakim sprzętem dysponujemy. Jeżeli mamy na przykład wypalarkę Blu-ray, to możemy wybrać na przykład tą opcję. Ja wybiorę tutaj płytę DVD i pod spodem ustawiamy jakość. W tym przypadku ustawienie automatyczna jakość jest jak najbardziej poprawne. Nasz film jest bardzo krótki, nie zajmuje nawet minuty i bez problemu będzie pasował na płytę w jakości 100%. Z taką jakością będziemy mogli nagrać na płycie około 60 do 70 minut. Jeżeli film jest dłuższy, to będziemy musieli nieco eksperymentować z jakością. Najprostszą możliwością jest tutaj wybór odpowiedniej opcji, na przykład najwięcej wideo na dysku. W ten sposób możemy zmieścić na dysku około 270 minut, jednak jak widać jakość wtedy spada do 24%. Jeżeli wybierzemy ustawienia niestandardowe, to możemy odpowiednio ustawić je w tym miejscu. W tym oknie mamy ponownie możliwość wybrania typu dysku. Jakość mamy ustawioną dokładnie tak samo na niestandardową i w tym przypadku podając szybkość w kilobitach na sekundę, możemy zmniejszając tą szybkość, a więc zmniejszając jednocześnie jakość filmu, zmieścić na dysku nieco więcej. Ja wybiorę tutaj jednak automatyczną jakość. Tu poniżej możemy wybrać jeszcze kompresję audio. Ja pozostawię to na wyborze domyślnym i następnie przechodzimy do opcji nagrywania. Jeżeli już teraz chcemy wypalić płytę, to wybieramy pierwszą opcję. Bardzo ciekawa jest również druga opcja, która pozwala na utworzenie obrazu na dysku w komputerze i zapisanie go na płycie nieco później. W takim przypadku będziemy korzystali z tej opcji. Nagraj z wcześniej utworzonej zawartości dysku. Tu wybieramy jeszcze typ obrazu. Mamy do wyboru folder wideo TS lub ewentualnie plik ISO. Ja pozostawię to również na wyborze domyślnym. Te ustawienia teraz zatwierdzę. I żeby utworzyć obraz, klikamy na tym przycisku. Tutaj, jak widać, został automatycznie utworzony odpowiedni folder My Disk Images i podfolder Montaż. Tu możemy oczywiście wybrać inną lokalizację, a więc zróbmy to Pinnacle. I tutaj utworzymy nowy folder Film, montaż. Wybieramy ten folder, zatwierdzamy i w tym momencie trwa renderowanie filmu.
I gotowe. Zobaczmy, jak wygląda to na naszym dysku. Tutaj mamy odpowiednio stworzony folder wideo TS. Jeżeli tak utworzony obraz chcemy teraz zapisać na płycie, to wybieramy w tym momencie ustawienia. Tutaj tę opcję zatwierdzamy i spójrzmy teraz tutaj na ten opis. W następnym kroku musimy kliknąć na przycisk Utwórz, żeby wybrać odpowiedni obraz dysku, a więc utworzony właśnie folder wideo TS i zapisać go na płycie. Spójrzmy teraz na pozostałe możliwości zapisywania gotowego filmu. Zanim jednak o tym opowiem, jeszcze jedna ciekawa rzecz, która może być przydatna podczas edycji filmu oraz również w trakcie jego eksportu. Chodzi mi tutaj o tak zwane znaczniki. Znaczniki możemy ustawiać w dowolnym miejscu w filmie. Ustawmy znacznik na przykład gdzieś tutaj. Robimy to klikając na tej ikonie. Znacznik został dodany. Teraz możemy przesunąć się na przykład do początku tego klipu i dodać tutaj znacznik kolejny. Znaczniki takie możemy łatwo przesuwać, wystarczy je chwycić myszką i przesunąć tutaj do odpowiedniej pozycji. Możemy je również łatwo usuwać, wystarczy w tym celu znacznik zaznaczyć i następnie nacisnąć klawisz Delete na klawiaturze, bądź skorzystać z tej ikony. Dzięki tym znacznikom możemy bardzo szybko poruszać się po naszym filmie. Jeżeli chcemy, możemy teraz szybko przeskoczyć do tego miejsca, wybierając stąd 01. W przypadku długich filmów może być to rzeczywiście spore ułatwienie. Takie znaczniki możemy również nazywać i dzięki temu wiemy dokładniej, o jakie miejsce w filmie chodzi. Takie znaczniki możemy wykorzystywać również podczas eksportu filmu. Zobaczmy. Przejdźmy tutaj do trybu tworzenia filmu i przełączmy się na tą opcję Web, a więc wysyłanie filmów do internetu. Za pomocą tej opcji możemy bezpośrednio z programu Studio wysłać filmy do serwisu YouTube bądź Yahoo Video. Pozostańmy tutaj na tym wyborze. Tutaj ustawienia wstępne pozostawmy również na najlepszej jakości. Inną możliwością jest ustawienie szybkiego przesyłania. I następnie, jeżeli mamy jakieś znaczniki w filmie, aktywuje się również ta opcja. Tutaj możemy wybrać, czy chcemy wyeksportować cały film, czy ewentualnie tylko pewien fragment. Na przykład pomiędzy pierwszym i drugim znacznikiem, albo pomiędzy pierwszym znacznikiem i końcem filmu. A więc nie musimy wysyłać całego filmu, lecz tylko ten wybrany fragment. Jeżeli mamy połączenie z internetem, to możemy teraz kliknąć na Utwórz i następnie po uzupełnieniu paru informacji będziemy mogli przesłać film do serwisu YouTube. Klikając tutaj, w tym miejscu, możemy ten film obejrzeć w internecie.
Poza tym film możemy również zapisać na taśmie. Jeżeli dysponujemy kamerą, która pozwala na zapisywanie na niej filmów, a nie tylko na ich odczyt, to możemy wybrać tutaj odpowiednie urządzenie, ewentualnie dokonać odpowiednich ustawień i następnie utworzyć taki film, a więc zgrać go na taśmę. Opcją zapisywania filmów, która jest chyba najczęściej stosowana, jest opcja zapisu do pliku. Tutaj mamy do wyboru dużo różnych formatów, w których możemy zapisywać nasze filmy. Spójrzmy na typy plików, jakie mamy do dyspozycji. Wybierając na przykład typ audio, będziemy w stanie zapisać tylko ścieżkę dźwiękową naszego filmu. Pozostałe ustawienia pozwalają nam na zapisywanie filmów w przeróżnych formatach. Jak widzimy, mamy tutaj zarówno AVI, jak i DivX, Flash Video. Możemy tutaj zapisywać również pliki w formacie QuickTime, w formacie płyty DVD, czy też na przykład w formacie 3GP, a więc w formacie wideo dla telefonów komórkowych. Niektóre z tych ustawień wymagają dodatkowej aktywacji pewnych funkcji. Spójrzmy, jeżeli będę chciał zapisać film na przykład w formacie DivX, to muszę najpierw uaktywnić funkcję MPEG-4. Aktywacja odbywa się przez internet i jest bezpłatna, szybka i prosta. Ponieważ ja niestety w tym momencie nie jestem podłączony do internetu, wyłączę tą funkcję. I oczywiście wiąże się to z tym, że dopóki jej nie aktywuję, nie mogę używać właśnie tego kodeka. Po wybraniu typu pliku możemy ustawić jakość eksportowanego wideo. Teraz jesteśmy ustawieni, jak widać tutaj, na DV, co pozwoli nam na wyeksportowanie tego filmu właśnie w formacie DV, czyli w takim formacie, w jakim zapisywane są filmy na kasetach mini DV. Szczegóły ustawień dla aktualnego wyboru widzimy tutaj w tym miejscu. I korzystanie z tych ustawień wstępnych jest szczególnie ciekawe dla osób, które nie bardzo wiedzą, w jaki sposób dokładnie ustawić parametry eksportu. Tutaj możemy po prostu wybrać na przykład średnią jakość, co automatycznie powoduje przestawienie ustawień i w tym momencie wystarczy już tylko nacisnąć na utwórz plik i plik taki zostanie utworzony. Użytkownicy bardziej zaawansowani mogą dokładnie ustawić sobie parametry eksportu. W tym celu klikamy tutaj. Teraz tutaj jako ustawienie wstępne możemy wybrać niestandardowe i w ten sposób otwierają nam się nowe możliwości. Tutaj możemy ustawić sposób kodowania dźwięku w naszym filmie, a tutaj wideo. Z tej listy możemy wybrać kodek, którym chcemy zakodować nasz film. Jeżeli nie widzimy tutaj jakiegoś kodeka, a wiemy, że jest on zainstalowany na komputerze, to powinniśmy włączyć tą opcję Wyświetl wszystkie kodeki. Otrzymujemy teraz ostrzeżenie od programu Studio, że niektóre z tych kodeków mogą być niekompatybilne z programem. Zatwierdzamy to i spójrzmy w tym miejscu. Teraz pojawia się dużo więcej kodeków. Tu poniżej możemy dokładnie ustalić także rozdzielczość naszego filmu, szybkość klatek i tak dalej. I po dokonaniu wszystkich tych ustawień zatwierdzamy i możemy przejść do utworzenia pliku. Ja za chwilę to zrobię, ale zmienię najpierw ustawienia. Tutaj wśród tych różnych typów plików mamy również typy, które możemy stosować bez aktywacji, na przykład pliki MOV, a więc QuickTime. Możemy również stworzyć od razu pliki w formacie MPEG oraz możemy korzystać również z formatu Windows Media. Wybierzmy może ten format Jako ustawienie wstępne ja mam w tym momencie wybraną średnią jakość, ale możemy to oczywiście zmienić. Możemy tutaj na przykład ustawić jakość wysoką i po kliknięciu na utwórz plik film zostanie zrenderowany i zapisany na dysku. Zapiszmy go na pulpicie. Nasz film został utworzony, spójrzmy. I teraz możemy go odtworzyć.